Każdego roku na przełomie lipca i sierpnia na nocnym niebie możemy obserwować deszcz Perseidów. Żeby móc w pełni cieszyć się tym zjawiskiem, musimy oddalić się od miast i poszukać terenów pozbawionych sztucznego oświetlenia, które zakłóciłoby nam widok. Perseidy to rój niewielkich meteorów, które wchodząc w atmosferę spalają się, wywołując rozbłyski zwane niekiedy błędnie spadającymi gwiazdami. W czasie największego natężenia można ich dostrzec nawet 200 w ciągu godziny. Nocne niebo fascynowało ludzi od starożytności. Zastanawiali się, jak działa wszechświat i jaki wpływ ma na nasze życie. Dlatego astronomia, zajmująca się badaniem planet, gwiazd i galaktyk, jest jedną z najstarszych nauk. Dzięki niej starano się sporządzić mapy nieba, ułatwiające podróżowanie czy wyznaczyć długość pór roku, aby poprawić wydajność upraw rolniczych. Prawdziwym przełomem było wynalezienie teleskopu. Nieuzbrojone oko jest w stanie dostrzec 6000 najbliższych Ziemi gwiazd. Teleskop to przyrząd optyczny, który dzięki systemowi zwierciadeł i soczewek o dużej średnicy umożliwia obserwowanie nieba w dużym powiększeniu i wychwycenie światła pochodzącego od bardzo odległych obiektów. Docierające do nas z przestrzeni kosmicznej światło jest zakłócane przez pył i ziemską atmosferę. Stąd nasze wrażenie, że gwiazdy na niebie migocą. Kosmiczny pył nie stanowi jednak przeszkody dla radioteleskopów, które odbierają fale radiowe, znacznie mniej podatne na zakłócenia od fal świetlnych. Radioteleskopy mogą być łączone w większe układy, dzięki czemu wzrasta ich czułość. Najpotężniejszą tego typu siecią jest ALMA, ponad 60 teleskopów na pustyni Atacama w Chile, położonych 5000 metrów nad poziomem morza. Panująca tam sucha i zimna atmosfera sprzyja obserwacji, ale sprawia, że obsługujący je naukowcy muszą używać masek tlenowych. Radioteleskopy odbierają sygnały od wystrzelonych w kosmos sond badawczych, które jako nasze zdalnie sterowane oczy i uszy zbierają dane i dostarczają je na Ziemi w postaci próbek lub danych radiowych. Kilka sond, np. amerykański Voyager, opuściło już Układ Słoneczny i bada dalsze zakątki naszej galaktyki. Loty sond wzbudzają mniejsze zainteresowanie niż wahadłowce wynoszące na orbitę astronautów, ale roboty dostarczyły nauce znacznie więcej informacji niż misje załogowe. Najważniejszą zaletą maszyn jest ich odporność na trudne pozaziemskie warunki oraz brak potrzeby zabierania ogromnych zapasów wody i tlenu. W 1990 roku w kosmos wystrzelono teleskop Hubble'a, który dostarczył wysokiej jakości zdjęć przestrzeni kosmicznej. Zobaczyliśmy na nich zorze na biegunach Saturna, wybuch supernowej i narodziny gwiazd i miliony galaktyk. Dzięki danym z Hubble'a oszacowano też tempo rozszerzania się wszechświata. Przedtem uważano, że ten proces spowalnia na skutek działania grawitacji. Teraz wiemy, że ten proces cały czas przyspiesza.
Jak duży zatem jest wszechświat? Możliwe, że nigdy nie uda nam się poznać jego dokładnych rozmiarów. Kiedy patrzymy na gwiazdę, nie widzimy, co się dzieje z nią teraz. Widzimy, jak wyglądała tysiące, a nawet miliony lat temu, kiedy wyemitowana przez nią fala światła rozpoczęła podróż w naszym kierunku. Jeden rok świetlny to odległość, jaką światło pokonuje w próżni w ciągu jednego roku. W przeliczeniu na ziemskie jednostki jeden rok to około 9,5 biliona kilometrów. Widzialny wszechświat ma 92 miliardy lat świetlnych średnicy. To rozmiar, który trudno nam sobie nawet wyobrazić. Jedno jest pewne, wszechświat zawsze pozostanie dla ludzkości niewyczerpanym źródłem zachwytów i zagadek.